Panie wójcie, panie starosto, wspaniali goście, zaproszeni zawodnicy, sympatycy Polonii, młodzi zawodnicy z innych klubów, serdecznie Was witamy w imieniu klubu Polonia Radzanowo. Witamy również wszystkich naszych darczyńców, którzy dziś dotarli do nas na nasze zaproszenie. Z tego miejsca chciałem wszystkim bardzo podziękować za wsparcie, jakie od Was otrzymujemy. Kilka miesięcy temu zrodził się taki pomysł. Niektórzy z nas znają szczegóły tego, jak to się wszystko rodziło w żartach, jak rozmawialiśmy o oświetleniu naszego stadionu. I dzisiaj miałem jako prezes tego klubu zaszczyt zaprosić Państwa na symboliczne otwarcie tego oświetlenia, co za chwilę uczynimy. Również chciałem bardzo tu podziękować władzom samorządowym za wsparcie w tej inwestycji, zarówno panu wójtowi, bo oczywiście nie jesteśmy na swoim gruncie jako klub, to jest grunt gminy. Całą dokumentację związaną z tym gmina pomogła nam to wszystko zrealizować. Za wsparcie w budowie tego oświetlenia bardzo dziękuję panu starostwie Sylwestrowi Ziemkiewiczowi. Dziękujemy panie wójcie, panie starosto.
Drodzy zawodnicy, kibice, szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło Was przywitać po raz drugi na Dniach Polonii. Mogę chyba śmiało powiedzieć, że jest to największe wydarzenie tego typu pewnie na terenie powiatu płockiego, bo uważam, że drugiego tak dużego turnieju dedykowano tym grupom wiekowym nie ma i w tym miejscu chciałbym przede wszystkim podziękować organizatorom, czyli e, Krzyśkowi, prezesowi oraz całej załodze Polonii Radzanowo, bo naprawdę robicie coś wielkiego. Turniej trwa dwa dni, ale drodzy Państwo, przygotowania do tego turnieju ruszyły już ponad pół roku temu, tak więc olbrzymie gratulacje. Dziękuję również wszystkim sponsorom, każdemu, kto dołożył cegiełkę do przygotowania tego dzisiejszego wydarzenia oraz cegiełkę do tego oświetlenia, które za chwilę prezes odpali.
Kochani, to jak powiedział pan wójt, to pewnie coś nowego będzie, bo to już chyba taka tradycja. Pamiętam, jak poprzednio się spotykaliśmy i dużo było rozmowy tu, e, pan prezes Krzysiek e, o pewnych rzeczach mówił, to dzisiaj się ziściło i tak naprawdę mamy jeden z najlepszych obiektów w powiecie płockim i mówię to z pełną świadomością, także myślę, że na kolejnych dniach e, sportowych Polonii będą kolejne inwestycyjne e, niespodzianki. Natomiast e, mnie cieszy przede wszystkim to, kochani, że przez te ostatnie lata funkcjonowania klubu Polonia tak naprawdę stworzyła się wspaniała taka wspólnota, rodzina, która dba o ten obiekt. Jest to ogromne wsparcie gminy, ale też jest grupa społeczników, którzy tak naprawdę poświęcają dużo swojego wolnego czasu, dużo zaangażowania i pracują przy tym, aby ten klub się rozwijał.
I teraz przez tydzień w Radzanowie nie będzie prądu.